Siema, witajcie, ja jestem Trako, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem, słuchajcie, z Zakrzak to ja!
Jestem prawdziwym zakrzakiem.
Tak, to nie jest fake. Nie no wcale, no scam, wszystko legit. No i co, lecimy dzisiaj z 1v1 z widzami, drugi odcinek, znaczy kolejny odcinek po reaktywacji. Dzisiaj, słuchajcie, z Zakrzak to ja, więc no kurde, mocna bombeczka. On ma 100, ty masz 196 level, jak?
Z kodu twórcy wydałem na levele.
Ty zobacz mnie, zobacz mnie.
No patrzę.
<laughs> Ja dziwnie chodzę i jakoś. Dobra, więc znasz moje zasady 1v1?
Nie.
Tym. Dobra, zobaczymy, czy Zakrzak tutaj. Oj, Zakrzak mega spocony chłopczyk. Tego już zablokowaliśmy. Okej, został stóweczka, ale ja dostałem jeszcze więcej. Zobaczymy, gdzie jest Zakrzak. Trzeba uważać. Bo no. Dobra, dostał po łajcie. Łajcior 2115. Okej, gdzie on jest? O nie. Trzeba go znaleźć. Okej, on jest tam. Nie! Ajajaj! To jakby to powiedzieć, dajesz mi suba. Tak. Musisz mi dać suba wtedy. Nie masz, Zakrzak, ja patrzyłem jeszcze dzisiaj. No. A będzie taki... Aha, a będzie taki clickbait fajny, nie, że 1v1 Zakrzak. <laughs> Oj, oj, oj. Nie, nie, mnie nie zboksujesz, mordeczko. Nie ten level. Box? Aj. Pyk, Zakrzakinio. Dobra, jest 1-1 Zakrzak, let's go! Uch, lecimy, widzowie. Oj. O, spadłeś, spadłeś, dobrze, dobrze, tak ma być. Oj. Ten prawie spadł. Nie, nie. Dobra, spadłeś, super. Ja sobie za tobą pójdę. Nie no, Zakrzakinio, co to ma być? Jakiś Jacob gra. Let's go! 2-0, 2-1. Bardzo niedobrze. Oj, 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 nie! Zostałem sklipowany przez Zakrzaka. Dobra, 2-2.
Nie. Chłopie. Ty masz jakieś omamy. Dla 16. Ej, czemu masz shielda? Masz... Co to jest? Ej, to jest oszustwo, nie no. Ja mam 53. Jest! <laughs> Mamy to, widzowie! Zabiliśmy Zakrzaka! No, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie, słuchajcie, łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie mi bardzo miło. No i co, to tyle. Do następnego. Nara, siema!